Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam filmik o tym, będziemy sprawdzać, mamy, będziemy sprawdzać, będziemy, to będzie STOP CHAM, P C D. Nie będę ja mówił, będziemy po prostu się wsłuchiwać, będę mógł mówić. Dobra, jedziemy. Jadę takim Corsą, nie będzie nic ciekawego tutaj. Niedawno widziałem tutaj normalnie wyższe autobusów większych, ale no i jedziemy. Jedziemy sobie od prędkościowo. No i jedziemy. To coś następne. Nie wiem. Dobra, jak coś złapiemy, jeszcze coś złapiemy, to zobaczymy jakiś. Nie, może bardziej będzie to przejażdżka po prostu. No, zapierdzielam, ale... O, ja pierdolę, kurwa, chłop stoi. Zwolni trochę. Stanie. Będzie na pewno będzie coś się działo. Wspominam. Co nie? Wszystko wiem, super. Dobra, jeszcze sobie. Może tu stać policja? Zawsze tutaj stoją. No, nie zawsze, ale stoją. Zawsze, ale stoją. Trzeba bardzo uważać. W sumie jadę prawym pasem, to to jest stop cham, ale krótko na tych drogach. sześćdziesiąt. Dość mało tych aut, prawda. I przejechał. Ja pier... Co on tam zrobił? Ja pierdolę.
O kurna. Jestem stop. Przyspieszymy trochę, to zwolnią. Jadę normalnie. Dwa kilometry. Kurde, pięćdziesiąt na tir, to co ten gościu kurna robi? No ja pierdolę. To jeden teraz. Cześć, siema. Co robi na Uber X jeździ? Tak pił jeszcze B M. O ty nie trąb. Śmigam się. Ja przegram, bo ja mam słabsze auto, ale... Nie idź, mandat dwa tysiące, ja pierdolę. No i mandat dwa tysiące złotych. Pięknie, no i kurna złe. Nie, no kurna, nie, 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 nie. Będę. Co on tam robił? Co on zrobił? O to. Ja pier... Kurna, ja pierdolę. Co on robi? No to słaby. Ten nerwowa. To mało Roblox. O, jedzie autobus. Jakiś cyrk z autobusem. O kurna. Kurna. Ja pierdolę, spadł. Co on robi tą tirem? Ja pierdolę. Co on zrobił tym tirem? Kurna mać. On zrobił tym tirem. Ile on jedzie? Sto jedzie tym tirem. Co? Co jest? Ja nie mogę, to, ja nie mogę wyprzedzić. Kurna. sto czterdzieści jadę. O kurna, ale jedzie dopiero. Ja pierdolę. Jedzie. Bo ja jadę sto sześćdziesiąt. Ja nie mogę dogonić. sto sześćdziesiąt jadę. Ja nie mogę dogonić, kurna. Gdzie jeździsz? Ej! Będzie pierwsze wyprzedzanie. O kurna! O kurna! O kurna. Ale poleciało. Oj, tir poleciał. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Krowy? O kurwa. Krowy wleciałem. Ja pierdolę. S. Ja pierdolę. S. Kurna. Nie się chłopcu. No i pisał, ale nie chcę. Dobra! Jedziemy, no co on robi ten... Ja pierdolę. Co jest? No co jest? Kurna. No jeździć. Naprawdę. Dobra, to robimy. Ha, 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 robimy mu S, kurna. Tak, S będzie mi mówił. A, będę mu przeszkadzał życiem. I, dziób. A, będę ci przeszkadzał. Pierdzielony. Będę ci przeszkadzał. O kurna, nie przejedziesz. A kurna. Nie przejedzie. Będzie sobie wymyślić. O kurna, o kurna. Kurna, uciekł mi, ja pierdolę. Ja pierdolę. Zapierdol. O ja pierdolę. O ja pierdolę. O kurna, nie wyjedziesz teraz. Ha? Ty, Boże, Ach! Będę za nim jechał, kurna. Nie dostanie radości. Pirat drogowy teraz będę. A to będzie filmik, że będę piratem drogowym. Mówię, kurwa, chłop. A, będzie, będzie mi mówił S, kurna. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Co on robi? Ten tirem. Co on nim robi? Kurna matka. Matka boska. Co on, on chyba chce się bawić chyba w szybkich, szybkich, szybkich i zje... Naprawdę, to mi bardziej się bawi w szybkich i wściekłych, ale mi to przypomina szybszych i zjebanych. To bardziej przypomina. Włączymy światła i go muszę dogonić, ale ile on jedzie tym, tym, tym tirem? Ile? pięćdziesiąt! pięćdziesiąt jedzie stówę. Jestem dobrym kierowcą. Zobaczcie, jak jedę. Jedzie, będzie mi mówił S. A! <laughs> O! Ich. Many, o tych. Many. O! No i teraz nie wyjedziesz. A, a, a. Nie wyjedziesz teraz. A, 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 ale z ciebie bambik. S. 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 Kurde. S. Nie, nie może wyjechać. O kurwa. S. S. Sigma River. S. <laughs> Dobra, przejeżdżaj tym. Jak tylko przejedziesz. No, przejedziesz, jedź. Przejedziesz!
Bra. A, ja, a, a ty we wcześniej wjechałeś, ty we mnie wcześniej wjechałeś. A, ty we mnie wcześniej wjechałeś. <laughs> Jesteśmy, no ja będę już grał. Co tu mamy jeszcze za gry? Yy, trzydzieści pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć razy nie wiem, co to, nigdy to nie grałem. Naprawdę, nigdy to nie grałem, ale możemy zagrać. Mogę dla was zagrać. Nigdy to nie grałem i, chyba, i nigdy tego nienawi-, nienawidzę, nienawidzę tego, ale dla was zagram. Co to jest? No dobra, wbiję do tej jakiejś dziewczyny, wbijemy. Pan szwagier? Ja. To jest. Nie dobra. No bij, no kurwa. Bij. O ja pier. O ja pier. O ja dobra. Aktualizacja na dwadzieścia dziewięć minut? O, włączyło, jest. O kurwa. Co ty robisz? Zostanie, zostanie wpierd... Jest na jedzenie. Nigdy w to nie grałem, ale... Czemu wyszło? Ja to muszę sam przeżyć. O kurwa, ale poszło. Sadzonka, kurwa. O ja. Się nosi, kurwa. O kurwa. Brak lokalizacji dzieci. Breaking news dziecko. A, a tam dobra. Z tą grą. Mam takie coś bawić się. No to co jeszcze mamy? Polish car. Nie wiem. Gra. Ciągle przetestujemy. Polska wieś. Ja wam powiem, to są jebane administratorzy. Co to jest? Ja grałem w tą grę, lubię ją nawet, ale administrację trzeba na nią trochę popracować. Słaba jest administracja. O, jeszcze oczywiście dwóch administratorów, super!
Siedzi sobie i co robią? Pewnie nic nie robią, tak? Tylko jak niedawno byłem, to oni sobie kurwa jakieś imprezy urządzali. To nie wiem, czy to może tak pasować trochę na, na ten. Żeby tak pasować, ja mogę tak mówić na, żeby nie dostać praw autorskich. Nie dostać <laughs> blokady jakiejś, bo to jest trochę krótko, wiadomo. Ta jebana administracja się wzięła za robotę, a ona nie, nie, ona nie się nie weźmie, kurna. Za robotę ona się nie weźmie. No. Fajnie zrobił chyba optymalizację zepsuł mi znów. Pewnie zabiorę sobie busa też sobie. O, sobie weźmiemy busa, tutaj podjedzie. Taki bus normalny, bus normalny, ale jedziemy. Dobra, no to jedziemy. Ja po prostu nienawidzę się administratorów. Tak to lubię tę grę, ale administratora nienawidzę. Administratorów, czyli właściciela. O, zamknę sobie właściciela, na pewno. Dobra, nawet mandaty zostawiaj, bo dobrze wygrałem. Jak jestem busem małym, to tam nie ciągnę do kilometrów. Mam nadzieję dość szybko. No mi tam jakieś słowa grają. Jedziemy! Kurna! Ty robisz? Jedziemy, kurna, paczka. Typowy kurier. Dobra, jadę z tą paczką. O ty kurna! Przeje! Ja, ja wychodzę. Dzięki. Goodbye. Co to jeszcze mamy? Yy, nie wiem, ile ten film już trwa. dziewiętnaście minut, no jeszcze mam trochę czasu. Muszę się tak trzymać, żeby filmiki dwudziestominutowe robić, tak się trzymać, no to będzie spokojnie, warszawska kolej, a nie jakiś tam, która walnąłem się chyba z administratorem i kurna, i kurde, <laughs> Jezu, kurna mi i wywalił mi busa. O kurna. Welcome! Conductor. Conductor. Nie, ja nie chcę być conductor. Drive. Drive, drive, drive. Y, jakie mamy pociągi? P K P Intercity. Chyba grałem kiedyś w ogóle. Dawaj Intercity. Dawaj koleje. Koleje mazowieckie to jest moje. Ja mieszkam na Mazowszu, to. Warszawa Wschodnia, Parzew. I dawaj Parzew, Warszawa Wschodnia, Pruszków, Deport. Deport. Super, może być. Dobra, czekam. Bo coś mi wywaliło. Jedziemy. Ja. Jedziemy. Jeszcze nie.
Słabo jedzie, ale słabo jedzie coś. Jest. Tak wolno jedzie, jedzie. Co tam, limit? Limit jakiś to. Nie, kurna, nie ten tor. Nie ten tor, kurna, nie ten tor. Nie ten tor, kurna, nie ten tor. Kurde. Nie ten tor, no ja pie... O. No, jedź. Widzieliśmy. Warszawa Wschodnia, jedziemy. Jedź. Ja pier... Jedź! Nie, mi się nie chce to brać. No ale jakieś takie. O, wbijemy już. Choćby mi... Grałem na innym koncie, po prostu zawołam innego kolegę. No tam lubię go nawet. Dobra, on tam jest znajomy tego właściciela. I <laughs> wiecie co? No wbij na serwer, bo tam jest ten, ten właściciel, no to ten nasz szwagier, powiedzmy tam ten. Ja daję reklamę trochę, lubię tą grę trochę tam na na serwerze. Zobaczymy sobie. O kurde, nie, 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 nie. No to coś innego do konta. O, tutaj jechali. No to będzie chyba ten czubek. Ten czubek to nie, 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 nie. I tyle. No.
Lubię lizanie odbytu i.
O ja, ale, ale trochę się szanujmy. Napisałem do właścicieli. Nie będę, mogę wam pokazać. O kurde, ale zdradzę, muszę wypisać, kurna. Nie, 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 nie. Dobra, no to pewnie widzicie ich nazwy. No to zobaczcie, to jest ten jeden ten Ewo chyba, tak, nie pamiętam, mam młody, szesnaście lat. Jest sprawa, nie mogę, no zobaczcie. Napisałem, zobacz, nic nie napisał. Tu też nic, tu też nic, widzicie. No, tam zawartych wiadomości nie będę pokazywał, bo to tylko wiemy.
Witam i zapraszam.
Jakieś auta, ja już sobie grałem w tą grę. Jeszcze nawet musiałem kupić jedno auto, bo koledzy mieli te auto, a ja tego nie miałem, ja to a później oni tym autem jeździli. Taka ciekawostka. To weźmiemy sobie z tego to, to, to się nie podoba. Ale jak ja powiedzmy na tych pasach zbierałem, o ja. Ja długo zbierałem, no kurde, z pięć lat. Nie, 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 nie. Ja wiem, jak to było, to był moją minus, słuchajcie. Co to zastanawiać? Odpalił sobie tamtej lata tam. I nie śmieszne. Ale no, ja nie mogę zrobić serwera. To ile już minut? Dobra, dwadzieścia minut, no to dwadzieścia pięć. Ej, ogólnie da się kupić auto za pięć złotych? Da się. Znajomości, no to się da. Ja, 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 nie ja dokładnie, ale sobie samochód biznes, to no tam brama, tam można na bramę trzeba zrobić, czyli tam nie zamyka się zamek, tam trzeba docisnąć mocno, to też tam wychodzi. Tam jeszcze ten, yy, co tam jeszcze mam? Halo, klamkę, drugie klamki. No i jeszcze tam był ten, yy, jak to się nazywało? Nie pamiętam już, ale... O, a ten... Nie wyjedzie, nie wyjedzie. Co on robi? O ja! A jakie jest zamiar? Przepraszam. Skręcić, bo ja jadę moim autem. Serio. Napisał? Jego z mojego samochodu! Co wy robicie? Ja to zrobię. Co wy robicie? Kurwa, wy nie wyprzedzam! Na drugim pasie! Chyba waliłem murek.
Dobra, opuszczę sobie. Nie mam to auto, bo kupiłem je kiedyś. Co tu się dzieje? O nie jeździ. O nie. Dobra, wsiadam. Haha. Kurnik jedzie. O kurna, no co ty robisz, człowiek? Ja nie teraz auto wywalił, tak? Co mi teraz mi auto wywali, tak? To nie tak zrobię, że mi wywali auto. Ale jedzie, pyk, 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 pyk. No czekaj pan, czekaj pan. Ja muszę pana wsiąść. O, dobra, jedziemy. Mówię, zaraz zrobię auto otwarte, ale idź pan. A kurna, jedziemy. Jak się jedzie? Dobra? Nie. Fajne, ale kurde, nikomu nie dadzą, nie dadzą. To są po prostu auta dla administracji i tyle. To dużo jest aut dla administracji, ale nie będę się starali. To są tylko auta po to, żeby stał. O! O ty! Mam to nagrane! Nie, no kurde, no siwy dym! Normalnie. To jest właśnie dbanie. Ja pier... Nie, no to ja nie będę grał. A tam. To siemanko, mogę wam w ogóle twarz pokazać, bo jak to, to działa te sceny. O, sceny mi się zmieniły. O kurde, dobra, jest scena. O, no to jestem. No to trochę dziwny mam ekran, trochę, bo mi brudno jest na tym. Yy, na tym, na kamerce, bo w brudnym pokoju jestem. Nie włączyłem światłem. No i jak to powiedzieć? Wywalił mnie z gry. Dzięki! Dzięki! Bardzo polecam was serwer. Naprawdę! Nie polecam. Jak mają wywalać po, po prostu osoby. Dam wam link w opisie do jego konta. Piszcie do niego głupie rzeczy o tym, o tym, o tej grze. Czemu mnie wywalił? No i dostanie w pir. Ja mogę jeszcze zgłosić tą grę do Robloxa. Dobra, robimy to. Jak zdążę jeszcze. O, dobra. Yy, czekaj, jak to się robiło? Przeglądarka. No, że ja tu mam trochę jakiś taki bagno na tym, na tym, tym koncie. Trochę mam bagno, ale wiem, wiem, wiem. Yy, dobra, włączamy. Dobra. No i teraz szukamy sobie tej gry. No, ja lubię tę grę, ale coś mnie trochę przeraża. Dobra, nie, nie, nie to, tylko to. Czemu więcej gra w podróbkę polskiej wsi innej? Czemu? A teraz mogę zrobić takie coś. Pyk.
O kurde. Właścić. Przejść. No, dziękuję za opinię. Super. A mogę zgłosić tą grę? Czy nie? Mogę zgłosić naruszenie. Super. Super. Report, tylko ja nie rozumiem angielskiego. A tam, dobra, tam. Dobra, siemanko. Chwilę wody. Siemanko.